Chodź, wychodzimy.
Co?
Chodź, palimy wrota.
Ale jeszcze nie skończyłam.
Nie ma jednostki.
A, a, poczekaj! Chodź tu. Ty, ale mi zostało... To nie mogę skończyć?
Nie.
Czemu?
No bo nie, a ile ci zostało?
Kurwa, nie słyszę cię.
Szepcz, ile ci zostało?
I sto trzydzieści.
No to nie, za dużo, chodź.
Dlaczego?
No bo nie można, no nie ma jednostek.
Jak kurwa nie ma jednostek? Przecież byli, jak zaczęłam, to byli.
No drugi napad.
Co? Powiesz, że zemdlałam i mnie odcałeś.
<laughs> Nie. Chodź, bo oni tu wjadą.
No nie, bez kitu, sto sekund mi kurwa zostało.
Cześć.
No panowie, szybka decyzja.
Dobra. <laughs> Wychodzimy, zaraz drugi zrobimy.
Powiedz, że okresu dostałam i się przebieram.
Chodź.
No powiedz, że okresu dostałam.
Tu.
Nie no, musicie, musicie poczekać.
Zaraz idę na C S a.
Bo jest sprawa.
Ciekawe co powie. Ciekawe co powie.
Moment, dobra. Bo to się dzieje. Napastniczka okresu została.
Dole, serio.
Co?
Napastniczka okresu. Oła.
No nie mogę jej... Nie mogę jej zgarnąć tam.
Ja pierdolę. Serio.
Nigdzie nie możesz, stój tu na dół.
Wiem, no ja was muszę rozkuć. Muszę się upewnić.
Zakłada gacie.
No nie moja wina.
Kłada.
To jest kurwa gorsze niż Bruce Lee.
To jest już koniec.
Poprawiam maskę.
Koło tylko dostałem.
Szkoda.
Bo okresu zostało.
Już?
Ogarnięte.
Już git, wszystko?
Dobra, wychodzi.
Wszyscy żywi?
Tak, tak.
Pierdolę.
Wychodzimy i roz...
Dobra. Chodź.
O kurwa, Challenger? Tego jeszcze nie było. Jak się pan nazywa? Pan się przedstawi. Jaki pan miły jest.
Pana.
sto trzydzieści coś.
Teraz tak.
sto czterdzieści prawie, no.
Nie. To jest to.
O kurwa.